Jakieś łapki albo chemik lega dla mnie czy coś? Ja pierdolę, chciałem! Kurwa! Chciałem to, proszę, dajcie mi podpis, ja muszę mieć podpis, kurwa, tego, proszę. Chciałem, kurwa, to lotnąć, no przed chwilą to powiedziałem, przysięgam, kurwa. Błagam, kurwa, błagam. No ja pierdolę. Kurwa, no powiedziałem przed chwilą, że chcę te łapy. Ja pierdolę, no przysięgam, że to powiedziałem przed chwilą.